5 faktów na temat enzymu dysmutaza ponadtlenkowa, strażnika stresu oksydacyjnego i ochrony przed wolnymi rodnikami, a jak wiadomo, wolne rodniki to jedna z ważniejszych przyczyn powstawania komórek nowotworowych. Pierwszy fakt: dysmutaza ponadtlenkowa, w skrócie SOD, jest nie tylko mocnym antyoksydantem, ale także związkiem, który toruje drogę innym antyoksydantom. Drugi fakt: dysmutaza ponadtlenkowa działa mocno przeciwzapalnie, a jak wiadomo, stan zapalny organizmu może prowadzić do wielu bardzo groźnych chorób. Trzeci fakt: dysmutaza ponadtlenkowa chroni nasz materiał genetyczny i zapobiega mutacjom DNA. Czwarty fakt: dysmutaza ponadtlenkowa działa pozytywnie na naczynia krwionośne i prawidłowy przepływ krwi, co może zapobiegać powstawaniu miażdżycy czy nadciśnienia. I piąty, jeden z ciekawszych, wysoki poziom SOD pomaga utrzymać nam długowieczność i zdecydowanie lepiej walczyć z procesami starzenia się organizmu.